To jest maszyna prawie osiemdziesiąt ton. Łyżka też jest niemała zamontowana w niej. No nie zawsze jest tak pięknie, jakby się chciało. Jak widać, nie ruszymy.
Jak widać, jest delikatnie porysowana.
To jest plastikowe, a możemy sobie tylko narobić niepotrzebnych kosztów.
No i efekt finalny jest taki, jaki jest. Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiejszym będzie pacjent C A T trzysta siedemdziesiąt cztery, dwa tysiące szesnasty rok. Tutaj uległy uszkodzeniu dwa silniki obrotu, które zostały u nas wyremontowane, a dziś pokażemy ich montaż. Także bierzemy się za pracę, miłego oglądania. Tutaj mamy dwa silniki, są to M dwa X-y, grupy rotacyjne tutaj są powymieniane w jednym, jak i drugim. No, typowe uszkodzenie dla tych silników. To są bardzo duże obciążenia, to maszyna prawie osiemdziesiąt ton, łyżka też jest niemała zamontowana w niej, także no coś musiało puścić po prostu.
Trochę do góry daj. Dobra.
Dobra, na dół.
Założymy sobie o-ringa na silnik obrotu, który będzie uszczelniał nam między silnikiem a reduktorem. Przy montażu trzeba zwrócić uwagę, żeby nie ścięło go w żadnym miejscu, bo spowoduje wyciek oleju przekładniowego na zewnątrz.
Troszkę miejsca sobie tutaj zrobiłem. Ciasno, ale jakoś trzeba sobie radzić. Teraz wyczyszczę tutaj powierzchnię montażową silnika. Bo wiadomo, zanieczyszczony, rdza, korozja jest. Także wyczyścić pod nowe uszczelnienie, żeby ta robota miała smaczek. Z takich ciekawostek, ta łyżka tutaj, która jest zamontowana w ten, ona na pusto waży siedem ton. Plus do tego ładunku dziesięć, spokojnie zabierze urobku, no to mamy w granicach dwudziestu ton na całym wysięgu. To sobie pomyślcie, jakie to są obciążenia na takie silniki obrotu. Są one bardzo duże. No i efekt finalny jest taki, jaki jest.
U, tu mamy.
No. Muszę przycelować. Pięknie, jeden zero. No i wyobraźcie sobie, gdyby tu był zamontowany tylko jeden reduktor i tylko jeden silnik, jaki on by był gabarytów. Przypuszczam, że w tej ramie on by się tu mieścił cały, gdzieś średnica jego by była około, a pewnie metra, z osiemdziesiąt centymetrów około metra. Do montażu takiego reduktora czy silnika, no to chyba jedynie dźwig albo druga taka maszyna. No to wiadomo, masa, ciężar i ten. No a tutaj jednak jest ciężko, ale można samemu ręcznie, można taki silnik zamontować. Reduktor wiadomo, już by trzeba było drugą maszyną wyciągać, ale to jak mamy tutaj silniki, no to ręcznie można je włożyć czy zdemontować.
Wiem.
dwadzieścia lat to, żebym takie silniki sam wkładał. No cóż, niestety nie mogę mu pomóc, bo jest tu mało miejsca, jak widać, między wężami, no we dwóch tam nie wejdziemy. Za to z drugą stronę zrobię ja, bo jest gorzej, bo młody do spodu, ale teraz nabieram sił.
No jeden silnik już mamy zamontowany. Teraz zrobimy sobie troszkę miejsca pod drugi. Zapinamy pas, zaciągamy. I tak samo czyścimy podstawę, montujemy o-ringa i będziemy go wkładać. Korzystając z tego, że jeszcze silnik nie jest drugi zamontowany, od razu wymienimy tutaj uszczelnienia, żeby potem się tu nie gnieść między silnikiem, nie naciągać. Teraz jest na wierzchu. O, pięknie. Śmiarka wyskoczyła. No i drugi mamy na swoim miejscu.
Tarki.
Tu już węże ciśnieniowe mamy przykręcone. Powrotnie. Tutaj jeden. Właśnie poszli chłopaki szukać, czy nie mają nowego, bo już jest, jak widać, tu już jest popękany cały. Dobrze by było go wymienić. A tu mam taki najmniejszy. To jest mostek łączący hamulce obrotu między jednym i drugim silnikiem. Także jeszcze chwilę i będziemy mieli poskręcane.
Odkręcimy sobie teraz osłonę od spodu, bo musimy dostać się do korków spustowych do reduktora. Tutaj mamy wypuszczone dwa węże do spuszczania, a na reduktorach za tą blachą znajdują się kraniki. I to spuścimy sobie do banieczki. Olej mamy już spuszczony, zaworki zakręcone, zamontujemy blachę, no i przeniesiemy się do góry, będziemy zalewać reduktory.
No, olej z reduktorów mamy już spuszczony. To teraz trzeba zalać nowym. osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt L S A. Tak sobie klient zażyczył. No i drugi silniczek też mamy zalany. Sprawdzamy poziom. Jak widać, jest ok. Więc zaraz bierzemy się za zbiornik i za filtrowanie oleju.
Trzeba troszkę tu wyczyścić, żeby otworzyć zbiornik i zobaczyć, co jest w środku. Trzeba przygotować to pod filtrację. To duża maszyna, także są zastosowane dwa filtry powrotnie i tu jest filtr na zasilaniu.
To musimy odbezpieczyć i otworzyć do środka i zobaczyć, co tam ciekawego jest. No tak, widać tutaj na filtrze elementy tłoczku z silnika. Także olej do filtracji, tak jak mówiłem, filtry do wymiany i będzie żyło. No i tu mamy filtr na zasilaniu pompy. No i już widać, jakieś są futerko jakieś. Nie wiem, co to jest, ale to jest z podstawy filtra z obudowy pianka. Elementy z silnika, kawałek tłoczka.
Że to nie tylko wymienić filtry i gotowe. Ile trzeba tutaj te obudowy. To wszystko trzeba wymyć, wyczyścić. O, następny. Ale jak na takie uszkodzenia, to i tak niedużo tutaj jest. Reszta jednak została w silniku, nie poszła, nie poszła na, na układ. Ale jak tutaj sami mówili, że jak to się stało, obrót się zatrzymał, tak od razu maszynę odstawili, już nie próbowali nic w lewo, w prawo. I to było bardzo dobre posunięcie.
Będziemy filtrować teraz olej przez naszą maszynkę. Tutaj mamy jeden przewód spustowy, do niego zamontujemy jednego węża, a drugi pójdzie do zbiornika.
No, olej się już nam filtruje, agregat pędzi pełną parą, a ja montuję filtry pierwsze ssący. Tutaj jest taki wymysł, bajer katowski, wkładamy, przekręcamy i tam w spodzie otwierają się nam komory. To jest po prostu po to, żeby przy wyciągnięciu, przy wyciągnięciu filtru razem z obudową olej po prostu nie, nie cieknął, tylko on się tam od spodu zamyka w momencie wyciągania. Wyciągamy, no i wtedy do pojemnika jakiegoś można sobie zlać olej, nie jest wtedy porozlewane po całej maszynie. Taki bajer, dobry bajer. Czystości przy, przy hydraulice nigdy za wiele. Przykręcamy. Tutaj zwrócić uwagę, żeby ten trzpień wszedł tutaj do filtra, żeby filtr był cały czas przyciśnięty. No i tak, filtry mamy ogarnięte, olej się filtruje, zaraz będziemy odpalać maszynę, żeby ten olej krążył, no i zbierał to, co jeszcze zostało gdzieś tam w układzie, czy ten, żeby się to zbierało cały czas w naszym agregacie.
Przypominamy, że w naszym sklepie internetowym możesz zaopatrzyć się we wszystkie potrzebne Ci części do odbudowy lub naprawy swojego silnika spalinowego. Zachęcamy do zapoznania się z naszym asortymentem, a w razie potrzeby lub wątpliwości zawsze możesz skontaktować się z naszym działem sprzedaży. Pomożemy i doradzimy. w w w kropka wibako kropka p l.
O tak, pięknie. Poszło. No nie zawsze jest tak pięknie, aby się chciało. Po odpaleniu maszyny okazało się, że jak rozblokuję hamulec obrotu, maszyna kręci się samoistnie w jedną stronę. Także musimy dostać się do rozdzielacza. Przypuszczalnie coś podeszło z uszkodzonego silnika pod suwak, no i sekcja jest po prostu uchylona, ale to zaraz zweryfikujemy. No tak, widać troszkę miejsca żeśmy sobie tutaj zrobili. Obudowę sekcji, zwane szklanki wyciągamy. Kolejny wymysł katowski, trzy na raz.
Tak jak widać, tutaj mamy sekcję na wierzchu. Interesuje nas ta. Jak widać, nie ruszymy, a powinno to chodzić tak. Dwoma paluszkami, delikatnie, jedna, druga, a nasza od obrotu jak zamurowana. I teraz cały myk jest w tym, żeby jakoś delikatnie ją rozruszać, wyciągnąć przede wszystkim. No i zobaczyć, czy tam nie ma jakiegoś kawałku opiłku, elementu metalowego. No coś na pewno tam jest, tylko teraz cały myk jest w tym, żeby to wyciągnąć delikatnie i nie porysować powierzchni. Aktualizujemy sytuację. Już suwaczek mamy zluzowany. Właśnie wyciągamy go, a ja będę szukał, co go zablokowało. Wkładamy magnesik. Pewnie jakiś opiłek albo drobna rzecz, ale coś na pewno go trzymało. No i wygląda, że jest ok. Można zakładać szklanki i już niebawem próba. Witam ponownie. Aktualizujemy sytuację. Jak wiecie, w tym rozdzielaczu była zablokowana sekcja od obrotu, którą udało się nam rozblokować, ale jednak klient zdecydował się na wyciągnięcie, zdemontowanie całego rozdzielacza, ponieważ boi się dalszych uszkodzeń i czy czasem coś w nim jeszcze nie zostało. Czyli decyzja była jednogłośna, demontujemy, rozbieramy, czyścimy, wymienimy, wymieniamy uszczelniacze i będziemy montować go z powrotem. Jak widać, gabaryt tego rozdzielacza jest bardzo duży. No jak sama maszyna. Maszyna waży siedemdziesiąt cztery tony, także kawał potwora. A ten rozdzielacz dla, ciekaw-, dla ciekawych dziewięćset kilogramów ważyliśmy go właśnie i jest co przy nim robić.
Przejdziemy do rozbierania rozdzielacza. Wyjedziemy wszystkimi sekcjami, zobaczymy, czy nie ma w nich żadnych opiłów, czy nie są przyblokowane. Jak wiecie, z poprzedniej części doszło do zblokowania sekcji od obrotu maszyny. Maszyna po, przy próbie obracała się swobodnie bez podania funkcji. No niestety nie udało się usunąć awarii na miejscu. Podjęliśmy decyzję wspólnie z klientem o demontażu rozdzielacza, no i o dokładnym przeglądnięciu. Rozkręcimy go do ostatniej śrubki. Tutaj mamy przykład, dlaczego warto jest wymieniać olej hydrauliczny, ponieważ jeśli dojdzie do uszkodzenia, tak jak w tym przypadku silników obrotu, z automatu dochodzi do zblokowania rozdzielacza, tak jak w tym konkretnym przypadku olej, który jest w pompie, za chwilę, za moment będzie w układach wykonawczych, czy to silnikach, czy siłownikach hydraulicznych. No jest to wada układów hydraulicznych, że jest on bardzo wrażliwy na zanieczyszczenia. Dlatego dbajcie o olej, dbajcie o filtry, no i przede wszystkim przeglądajcie też pompy czy silniki.
Szklanki sekcji mamy wstępnie popuszczone, zostało po jednej śrubce, no i przechodzimy do odkręcenia. Teraz wysuniemy sobie sekcję rozdzielacza, zobaczymy, czy żadna e, nie ma z tym problemu, czy nie jest przycięta, zacięta, czy coś e, nie spowodowało jej e, zablokowania. No i tym sposobem doszliśmy do sekcji, z którą był problem w maszynie. Sekcja obrotu. Już ciężej chodzi, gorzej wychodzi jak pozostałe. No i widać, że jest delikatnie porysowana, najprawdopodobniej od piłków. Zdemontujemy teraz górną płytę rozdzielacza. Gotowy jesteś?
Dawaj to pomału do góry.
Te są w ładnym stanie, wychodzą luźno, nie widać nic niepokojącego. Wyciągniemy teraz suwaki sekcji środkowej.
A teraz sobie odkręcę przyłącz, który, które węże przychodzą tutaj do chłodnicy i tam może być coś ciekawego.
Mamy. Czysto, nie ma nic, nie?
Mhm.
Teraz rozdzielacz musimy obrócić, odkręcić śruby z drugiej strony, żeby po prostu go porozdzielać na resztę części.
I przy takim rozdzielaczu, jak jest sterowany cewkami, są czujniczki, no to trzeba uważać na to, żeby ich po prostu nie uszkodzić. To jest plastikowe, a możemy sobie tylko narobić niepotrzebnych kosztów.
Mamy to.
No teraz to ma smaczek.
Rozdzielacz rozebrany. No, do rozebranego to może trochę daleko.
Jeszcze mu brakuje.
Wszystkie części, wszystkie części macie za nami. Teraz zajmiemy się z osobna każdym blokiem rozdzielacza. Wykręcimy wszystkie rozdzielacze, sprawdzimy dokładnie wszystkie sekcje. Sprawdzimy cewki, czujniki. No i zapiszemy dokładną e, diagnozę e, tego rozdzielacza. No to my bierzemy się dalej do pracy, do dalszego rozkręcania i zobaczymy się później. Widzieliście e, rozbieranie, następnie nastąpiła wnikliwa weryfikacja, przygotowanie części do składania, a teraz zajmiemy się samym składaniem. Założymy nowe, oryginalne o-ringi i poskładamy wszystkie części do całości.
Delikatnie. Za moich czasów my nie mieli takich suwnic.
Nie myrdaj mi tu.
Wszystko ręcznie. Zużyliśmy wszystko. Jeszcze został nam drugi pakiet uszczelnień. Sebastian to jest gość, jak zamówi oryginał, to jest oryginał. Patrzcie, drodzy widzowie. Cat to jest cat.
Zostało nam założyć wszystkie sekcje środkowego bloku rozdzielacza i rozdzielacz mamy złożony, gotowy do montażu. Rozdzielacz mamy gotowy, wszystko jest gotowe, wszystko jest skręcone. No i co? No i widzimy się niebawem na montażu.
Przywieźliśmy rozdzielacz, który mamy już po przeglądzie i będziemy go montować do koparki. Jak wiecie, razem z klientem zdecydowaliśmy o zdemontowaniu rozdzielacza, ponieważ znajdował się w nim opiłki i sekcja była zablokowana. Także montujemy i działamy. Spokojniusio, delikutaśnie. Jedziemy na dół. Rozdzielacz już mamy włożony na swoje miejsce. Teraz zostało go tylko podłączyć i uruchomić maszynę, ale to chwilę potrwa. Tak jak widzicie, troszkę węży tutaj mamy. Wiązkę elektryczną, bo ten rozdzielacz jest sterowany, nie jest hydraulicznie, tylko wszystko są elektrozawory i cewki. Tak samo joysticki są elektryczne. No i po prostu jest wyeliminowane co najmniej z dwadzieścia przewodów jednakowych od sterowania, jak to było w starszych maszynach. Tu wszystko jest cewki, czyli wtyczki, rachciak i po sprawie.
Węże są od góry, tak i u dołu. No i niestety mi się trafiła ta lepsza robota od dołu.
Węże z tyłu mamy już przykręcone. Zostało nam jeszcze z przodu dokręcić. No i będziemy montować całą wiązkę, która została wcześniej zdemontowana, żeby jej nie uszkodzić, żeby woda się nie dostała. Artek kończy tam skręcać węże. Ja będę zalewał maszynę nowym olejem.
Tak, widzicie, już rozdzielacz mamy poskręcany, silniki poskręcane. Ostatnie teraz cztery węże przykręcamy i będziemy odpalać. Tak jak widzieliście, maszynę już mamy przetestowaną, ciśnienia posprawdzane, wszystko działa prawidłowo, a co najważniejsze obrót, z którym walczyliśmy. Także kolejna maszyna, kolejny sukces i widzimy się już wkrótce w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.